Za nami znajduje się teren największego zakładu przemysłowego, jaki kiedykolwiek znajdował się na terenie obecnej gminy Goleniów. Mówimy tutaj o fabryce amunicji Luftwaffe, która działała mniej więcej od 1938 do lutego 1945 roku. Za nami znajduje się główna ulica biegnąca przez teren fabryki. W czasach niemieckich nosiła ona nazwę Adolf Hitler Straße. Jeżeli chodzi o ilość dokumentów, jest ona bardzo skromna. Niemniej jednak wiele wskazuje, że były takie badania prowadzone nie tylko nad bronią jądrową, ale również innymi rodzajami tak zwanych nowoczesnych broni. Co dokładnie nie potrafimy powiedzieć, ponieważ Armia Radziecka, jak weszła do jednostki, zabierała, najpierw demontowała wszystko to, co miało związek z przemysłem zbrojeniowym. Polacy weszli tutaj dopiero w 1948 roku. Jeszcze w połowie kwietnia na pewno stacjonowały tutaj wojska radzieckie. Jeżeli chodzi o rakiety V1, wspominaliśmy już wcześniej, że takie rakiety były montowane w fabryce mebli w Goleniowie, w fabryce Willego Lapsa. Te rakiety były tutaj w Mostach składowane, ale co ciekawe, część z tych rakiet była tutaj w Mostach przerabiana na rakiety do lotów samobójczych, tak zwane FI-103 Reichenberg. Wiemy, że rakiety te nigdy nie zostały użyte w takim locie samobójczym, przynajmniej nie jest znany taki wypadek.
Po przejęciu tego obiektu przez władze polskie tak nie wiadomo było, co z tym zrobić. Nikt konkretnie nie miał gotowego pomysłu i między innymi były takie rozważania, to zachowało się oczywiście w dokumentach, aby urządzić tutaj jakieś sanatorium, jakiś ośrodek być może dla psychicznie chorych, bądź jakiś ośrodek młodzieżowy. Jeżeli chodzi o późniejsze lata, oczywiście takie obiekty z chwilą przejęcia przez Wojsko Polskie stały się obiektem zainteresowania służb zachodnich i między innymi zachowały się relacje, czy też takie duże sprawozdanie CIA. Ono jest upublicznione z roku 61 i jest w miarę dokładny opis tej fabryki czy tej jednostki oraz lotniska, które zostało tutaj świeżo wybudowane. Z tego opisu wynika, że Amerykanie łączyli obydwa obiekty w jedną całość. Nie bardzo orientowali się, że są to dwa różne obiekty.